Witajcie ponownie w Baba Jaga Zoo. Dzisiaj, słuchajcie, planuję kolejne wybiegi dla kolejnych zwierząt. I też myślę, że chciałabym tutaj zagospodarować jakoś też ten wybieg od razu. I słuchajcie, zdecydowałam, że zaadoptujemy orangutana dzisiaj. I zrobimy wybieg dla orangutana. Nasze zwierzęta tutaj mają się dobrze póki co, żadnych powiadomień nie mam, czyli wygląda na to, że wszystko na razie działa. Również goście są w miarę zadowoleni. Znowu chcą więcej napojów, ale te napoje to ja im chyba już zrobię w innej części zoo dalej. Mamy, pieniędzy nam cały czas przybywa, także no wszystko wygląda ładnie. I teraz tak, zaadoptowałam tutaj już dwa orangutany. Orangutany muszą mieć 13 lat, żeby były płciowo dojrzałe, tak jak tutaj informacje wskazują. Jeden samiec do 5 samic, czyli mało ich. I słuchajcie, okres międzyurodzeniowy to 96 miesięcy, czyli dość długo i jedno młode tylko się rodzi. Więc będą się rozmnażały powoli, a mamy długość życia około 44 lat. Więc problemu ze za szybkim rozmnażaniem na pewno nie będzie. Także zrobimy sobie orangutany i w tym celu muszę tutaj sprawdzić tylko, jakie parametry są potrzebne. Zabezpieczenie przed wspinaczką. I zobaczcie, tutaj już są wybiegi potrzebne od 3 do 5 metrów wysokości. Również woda o szerokości 6 metrów, głębokość 2 metry, czyli tutaj rzeczywiście duży wybieg będzie dla nich potrzebny. I miejsce do wspinaczek również. Dobra, moi drodzy, to tutaj chyba na razie nie zrobimy na tym wybiegu, ponieważ musielibyśmy wybudować jeszcze wyższy mur. Ile ten nasz mur ma wysokości? 4 metry.
A tam było od 3 do 5, tak? Czyli teoretycznie chyba by się nadawało. No dobra, to niech będzie tutaj. To niech będzie tutaj. Okej, to ja zbuduję im wybieg. Nie wiem, czy nie będę musiała go powiększyć, bo tutaj też trzeba naokoło im wodę zrobić. Więc zaraz do Was wracam. Dobrze, pierwszy wybieg jako tako ogarnięty. Zobaczymy zaraz, czy tutaj nam wszystkie parametry będą pasowały. Wprowadźmy orangutany. I zobaczymy, czy jest wielkość wystarczająca. Poprawimy im też tutaj trochę, właśnie dodamy roślinności. I przede wszystkim oznaczymy tablice edukacyjne. Także poczekamy, aż nam przetransportują orangutany. Od razu nazwę ten wybieg. Chciałabym zobaczyć, bo jedna ciekawa rzecz jest tutaj, mianowicie to jest zabawka edukacyjna i chciałabym zobaczyć, jak ona działa, jak one będą z niej korzystać. To jest zabawka taka dla nich do jedzenia, żeby oni z tego dostawali jedzenie. Jak to się dokładnie nazywało? Karmnik z łamigłówką. O, jestem ciekawa właśnie, jak oni to będą, jak to będzie wyglądało, jak będą tego używać. O, pierwszy orangutan jest. I jest to nasz samiec. Zobaczmy, jak mu się tutaj podoba teren. No, teren troszkę trzeba zmodyfikować. Więcej krótkiej trawy na pewno. Więcej krótkiej trawy. Ok, i może być jeszcze dodamy trochę piasku. Piasku trochę za dużo, więc tutaj krótka trawa.
Za dużo krótkiej trawy, no to dajmy im trochę gleby. Dobra, jest ok. Miejsce do wspinania na razie pokazuje, że mamy go za mało, ale jak dostawimy im trochę drzew, to na pewno będzie go więcej. I zobaczcie, tu już jest inna sytuacja. Tutaj możemy mieć na maksa zalesiony ten teren, ponieważ no oczywiście orangutany to zwierzęta, które mieszkają w lasach. Więc teraz tak, to im się nie podoba, więc te rośliny usuniemy. Azja i biomy tropikalne. Także filtrujmy sobie tropiki i kontynent Azja. I teraz to, co im będziemy tutaj dawać, powinno im się podobać. Tak, takie drzewa lubią. One lubią duże, wysokie drzewa. Małe krzaczki też można trochę im tutaj tak poustawiać. O. Co my tu jeszcze mamy? Jakie rzeczy? Może niżej? Wierzba płacząca. Dobrze, macie wierzby płaczące też, skoro to lubicie. Okej, już tutaj zobaczcie, zrobiłam, zalesiłam im trochę ten teren. Myślę, że jest ok. Tu chciałam z tej strony zostawić, wiecie, trochę rzadziej, żeby mogli goście obserwować. Teraz tu trzeba poustawiać wszędzie orangutan borneański. Orangutan borneański i orangutan borneański poustawiać. I tutaj, uwaga, zobaczcie, zrobiłam taką stację wykładową. Można robić wykłady na temat właśnie orangutanów i różnych innych zwierząt też. Przypiszemy siedzenia.
Te siedzenia. I teraz ustalimy. I mamy czerwiec, to powiedzmy, że w lipcu będą się odbywały wykłady właśnie tutaj na temat tych orangutanów, natomiast jeszcze musimy przypisać tutaj nauczyciela. I w tym celu trzeba wejść na naszych pracowników i nauczyciela zatrudnić. I teraz ustawić temu nauczycielowi strefę roboczą. Najlepiej jeszcze dać tutaj pomieszczenie socjalne. Możemy to jakieś pomieszczenie socjalne małe zrobić, bo nauczyciele właśnie korzystają z pomieszczeń socjalnych. I teraz tak. Tu mamy brak strefy roboczej. Utwórz strefę roboczą. Zaznaczamy te trzy i powinno działać. Strefa robocza, wybiegi orangutany. Ok. No i już tutaj nauczyciel stoi. Mamy lipiec, więc zobaczcie, akurat tutaj się uzbierało parę osób, żeby słuchać wykładu. Jak najbardziej. Tutaj poustawiamy jeszcze na pozostałych tu jakieś na przykład odbudowa warstwy ozonowej niech będzie. Tu z drugiej strony też mam parę tych ekranów. Spadek populacji pszczół. No i też trzeba oczywiście ustawić informacje o orangutanach. Teraz sprawdzimy, jak się czują nasze pozostałe zwierzęta, bo trochę to uzupełnianie wybiegu zajęło czasu, więc mogły się nam porozmnażać. I zobaczcie, widzę, że gości też przybywa, że bilety są za tanie, narzekają znowu i że nie ma bankomatów. Dobra, no to postawmy im bankomaty jakieś. Bankomaty mamy w udogodnieniach dla gości i tu obok skarbonek na darowizny. Zrobimy im bankomaty. Powiedzmy tu.
Tu niech będą ze dwa, w takich miejscach, gdzie będzie trochę przestrzeni na to, żeby oni mogli sobie stawać w kolejce. Damy tu jeden, tu jeden. Dobra, i po drugiej stronie przejścia też damy jakiś tutaj o. Dobra. Myślę, że bankomatów wystarczy. Nasze zoo nocą, kiedy nie pada rzęsisty deszcz, <laughs> prezentuje się tak. Bilety są za tanie, a jednak, no dobra, no to podnieśmy cenę, tak myślę 25 zrobimy i 15, dobra. Jakby co, to zaraz zaczną nam narzekać, że za drogie. I sprawdźmy, jak się teraz mają nasze orangutany, czy im niczego nie brakuje. Czy wszystko jest ok. Tutaj widać dobrostan, żywienie, jakość posiłku słaba. Być może musimy jeszcze po prostu zrobić badania, ale teraz nam przybyło miejsc na wspinanie się, także tu wszystko jest ok. No właśnie, więc zajmijmy się badaniami. Badania, bo mamy nowy gatunek i warto go od razu tutaj przebadać. A propos badań, krokodyl różańcowy już jest przebadany. Okej. Zestresowany dobrostan społeczny, tak jest, czyli tutaj trzeba zapanować nad naszymi gatunkami i jak najbardziej i najwygodniej jest to robić tutaj zoo. Nasze zwierzęta, wszystkie jakie mamy i po kolei bym sprawdzała po kolei. Rozmnożyły nam się, zobaczcie, krokodyle. <laughs> No to mamy parę młodych i zobaczcie, jak one ładne mają tutaj geny, że zwiększają atrakcyjność naszego zoo bardzo. Także złote osobniki nam się urodziły, ale one są jeszcze młode, więc na razie nie będziemy ich sprzedawać. Nie można zresztą nawet. Lemur katta, zobaczmy, jak tu sytuacja wygląda. Tu jest jakiś, który już nam dorósł. To on idzie do centrum handlowego. I dalej. Lemur katta, lemur rudy. No właśnie, i to już widzę, w czym rzecz. Lemury nam się sprzedały w większości.
Ale tak, zostawimy sobie te osobniki najlepsze z najwyższymi punktami, czyli ta samica może zostać. Tych sprzedajemy. I ten samiec zostanie, bo mają dobre tutaj geny, więc no dobra, już nie będę na razie kupować. Wiem, że powinnam kupić nowego. Możemy zrobić, słuchajcie, albo wysłać do centrum handlowego i tam sprzedać je za listki, albo od razu zrobić szybką transakcję. I szybka transakcja daje nam normalną walutę, czyli dolary. I ja chyba je sprzedam. Jak jest tych zwierząt dużo, to też po prostu można je sprzedawać w ten sposób. Ok, lecimy dalej. Lemur czarno-biały. Tą samicę zostawimy, co ma złoty medal. Nie, wyślemy ją do centrum, bo ją będzie można zhandlować ładnie. Nie tu, tu. Lemur czarno-biały teraz, tak? Okej, te dwa najstarsze osobniki na razie zostawimy, bo to są właśnie, one mogą nam się tu rozmnażać dalej. Chociaż w sumie tą samicę moglibyśmy sobie zostawić. Chyba tak zrobię. To sprzedamy, jak ona się nazywa. Manantena. Dobra, Manantena musi wrócić, a pozostałych wysyłamy do centrum handlowego. Gdzie jest Manantena? Tu jest. I wyślij ją do zoo na wybieg z powrotem. Ok, i dalej lecimy kolejny gatunek. Niedźwiedź. No, tu musimy niedźwiedzie posprzedawać, dlatego że one tutaj będą się bić między sobą. Już widać, że jest u weterynarza, bo tutaj jakieś walki nam się robią, więc te dwa idą po prostu do centrum handlowego. Ok. I dalej orangutan nam się został. No i orangutany oby nam się tutaj ładnie rozmnożyły. Zobaczymy. Tu są lemurki, a tu są niedźwiedzie. I zaraz obok orangutany, zobaczcie.
To chyba jest samica. Tak, bo jest taka mniejsza. A gdzie mamy samca? Ja bym chciała przyuważyć, jak one bawią się albo jedzą, korzystają z tej zabawki. Ale najpierw, gdzie my mamy samca? Widzicie gdzieś go? Może się gdzieś wspiął. Najprawdopodobniej. Tam w schronieniu go nie ma. To zrobimy inaczej. Klikniemy sobie na barierę i zlokalizujemy samca w ten sposób. O, on sobie tutaj siedzi. Aha, i on ma też taką inną twarz. <laughs> Tak jakby. Patrzcie, pięknie wygląda, nie? Ta ruda sierść się ładnie świeci w słoneczku. No dobra, mój drogi. Mam nadzieję tylko, że ty mi tutaj nie wywiniesz jakiegoś ząka przez ten mur. O, idzie samica. Czyżby? Może tu była jakaś akcja niedługo? Czy one tutaj sobie zrobiły wychodek <laughs> między tymi bambusami? Zaraz zobaczymy, co ona też będzie coś ten... Nie. O, zobaczcie! Zobaczcie na to. <laughs> Będzie ją ganiać? Może jakieś małe orangutanki niedługo? Dostaliśmy jakieś powiadomienie? Nie. O, myślałam, że może jakieś orangutanki małe. No, zobaczcie, podchodzi jedno do drugiego. To są zwierzęta kontaktowe. Nawet w ich opisie jest, słuchajcie, napisane.
<laughs> No, będą się parzyć. Czyli zdecydowanie. O, jak słodko, patrzcie. <laughs> Jednak tak, orangutan spodziewa się potomstwa. Dobrze. Okej, tymczasem niedźwiedzie walczą ze sobą. Niedźwiedzie walczą ze sobą, bo jest tutaj za dużo samców, więc musimy przenieść je. Mieliśmy przenieść tą niedźwiedzicę do centrum handlowego. Dobra. Chyba nam się coś posprzedawały, jakieś zwierzęta. Zobaczmy. Tak, bo przybyło nam, słuchajcie, dość sporo listków tutaj. No, to dobrze. Ach, no i przecież sprzedawałam ich, wypuszczałam na wolność trochę. Zaczynają się nam robić badania. I jako że mamy jeszcze jednego weterynarza wolnego, to słuchajcie, ja bym chciała zbudować jeszcze jeden wybieg. Jeszcze jeden wybieg dla jakiegoś zwierzęcia. I zobaczmy, co to by mogłoby być. Może taki łuskowiec dla odmiany. On się też będzie rozmnażał dość często, ale tylko jedno młode ma. Do 3 samców i do 3 samic, czyli tutaj nie ma jakiejś struktury bardzo rygorystycznej, ale mamy za to płochliwość, czyli trzeba im będzie zrobić tak zwane pewnie weneckie lustra. Bo jeszcze raz zerknę, bariera powinna być 2 metry, czyli w tych 2 metrach weneckie lustra trzeba będzie postawić, bo to są dla zwierząt specjalne właśnie takie udogodnienia dla zwierząt płochliwych i możemy im ten wybieg zrobić tutaj. Akurat mamy taki kawałeczek przestrzeni, że możemy im zrobić tutaj wybieg. Także znowu widzę się z Wami za chwilę. Ok, mamy tutaj wybieg łuskowiec chiński. Ustawiam w tej chwili tutaj informacje na głośnikach, na monitorach.
Tak. I zobaczmy, jak nasze zwierzątka wyglądają. O, to są malutkie zwierzęta. Ja im zrobiłam dużo za duży wybieg, ale niech im będzie tak. Okej. Mamy parkę na razie. Dlaczego ja zawsze muszę mieć szczęście, żeby robić <laughs> zbliżenie na te zwierzęta, kiedy one załatwiają potrzeby? Czemu nie mogą się pobawić czymś? Przecież wrzucam im tu tyle tych zabawek, oni z nich w ogóle nie korzystają. A propos zabawek, badania. No właśnie. I również łuskowiec chiński. Zacznijmy badania. I co, moi drodzy? No, będziemy kończyć na dzisiaj. Gości nam tutaj przybywa. Potrzebują więcej napojów. Może im postawimy tu jakąś budkę w tej części. W takim razie. I w dzisiejszym odcinku to tyle. Te zwierzęta, które mamy tutaj w magazynie naszym, będzie trzeba znowu wystawić na sprzedaż. Już jest ich coraz mniej, coraz więcej nam się tutaj sprzedaje, na szczęście zarabiamy na tym. Także tak to wygląda. Nasze zoo się rozrasta. Zobaczmy, jak tutaj nasze orangutany, bo one chyba mają młode. Tak. Tu jest mały orangutanek. <laughs> Uroczy. <laughs> Patrzcie, jakie słodkie one są naprawdę. I to, moi drodzy, na tyle by było dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się dzisiejszy odcinek również spodobał. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, czy powinnam Wam pokazywać, jak buduję te wybiegi, może zrobić oddzielny filmik w stylu speed builda z budowania <laughs> wybiegów, chociaż no tutaj jakiejś wielkiej filozofii nie ma. Dajcie znać i dziękuję. Do następnego filmu. Pa, pa.